No, dzień dobry widzowie, witam was na kanale bardzo leniwego człowieka, który, o, moją wymówką jest to, że, o, w sumie, o co on robi, że musimy mieć jakieś zastępstwo <laughs> tutaj, ja nie rozumiem. Tak czy siak widzowie, witam serdecznie, ja jestem ja i dzisiaj obejrzymy sobie, o dlaczego ja... <laughs> Ostatnio paradokument tego typu oglądałem jakieś pięć lat temu, dlatego mam nadzieję widzowie, że będę świetnie się bawił. Również wy będziecie świetnie się ze mną bawić. Na przykład lajka dupnięcie tutaj dla profcia. Suba też możecie dupnąć dla niego, bo w sumie dla mnie tutaj nie dupnięcie raczej. A w komentarzu możecie mi napisać, o dzień dobry. I wtedy ja, nie wiem, powiem profciowi, żeby zostawił wam serduszka. Jak nie zostawisz profcio serduszek dla ludzi, którzy napisali o dzień dobry, to jesteś skończonym śmieciem. Zobaczmy w takim razie, o czym jest dzisiejszy odcinek.
W dzisiejszym odcinku.
Moje mleczko jest o wiele lepsze.
Co ty do diabła robisz? Wynocha z mojego mieszkania!
Co ty wygadujesz? Oddaj mi moje rzeczy!
Wynosisz się stąd.
Chyba to jest normalne, że babcia z wnuczką się kąpią, nie?
O, dobrze opiekujesz się moim. Nie ma.
Nie. Nie no, to raczej nie jest normalne. Ja nie wiedziałem, że babcie mają jeszcze mleko w cycu na przykład, żeby wykarmić takiego kidosa. No ale nie no, kąpanie w wannie normalnie. Pokazanie dla wnusia i obrzydzenie go do końca życia. Spoko sprawa, myślę, co?
Mamo, mamo, nie wchodź do nas, proszę.
My cię chcemy, potrzebujemy, proszę cię, zejdź!
O, ale dymy! Poddymiona sytuacja tutaj została. Mamy sytuację taką, że jest e, babcia, gdy jest, e, matka tego yy, przegrywa tutaj, co go mamy. I ona przyjeżdża albo mieszka z niej, a zaraz zobaczymy widzowie. No i ona woli karmić swoim cycem niż mlekiem modyfikowanym yy, Babilon na przykład. No co za głupia baba. Zobaczmy widzowie.
Sylwia jest szczęśliwą żoną Grzegorza Rostkowskiego. Pół roku temu urodziła się ich córeczka Zosia. Niestety rodzina ma problemy finansowe i kobieta szybko wróciła do pracy w salonie fryzjerskim.
Czemu zawsze schemat jest tutaj taki prosty? O, rodzina miała problemy finansowe. Czy naprawdę k***a, w Polsce każdy ma problemy finansowe? Co zrobić, żeby nie mieć problemów finansowych? Pójść do pracy. Znaczy w sumie poszła, rzeczywiście, o to chodzi. Dobra, zamknę mordę.
Kobieta nie może się doczekać, kiedy zobaczy znowu swoją córeczkę, którą zajmuje się jej teściowa.
Moje sreberko najsłodsze, popatrz, moje mleczko jest o wiele lepsze, prawda?
Co ty do diabła robisz?
Aj, aj, P O V. Zapraszasz sobie ziomków do domu, co nie? Wchodzicie do środka, a tam stary z gołym śmigłem na przykład sobie siedzi i browara pije. No to jest trochę coś takiego, widzowie. Niezbyt przyjemny widok. Znaczy nie to, że ja doświadczyłem i że mówię na własnym przykładzie. Domyślam się po prostu, ok? Dzięki, dzięki za zrozumienie.
Kocham Zosieńkę tak bardzo. Uważam, że mogę ją równie dobrze karmić tak jak i ty, no.
Ja wiedziałam, że masz niepoukładane w głowie, ale nie wiedziałam, że aż tak. Masz się wynosić natychmiast z mojego domu, rozumiesz?
Wiesz co? Jak to chcę, żebym wyszła, żebym zostawiła Zosię, nigdy jej nie widziała? Tylko wyrodna matka może na coś takiego pozwolić.
Dokładnie, masz zakaz widywania się z Zosią i wynocha stąd!
Nie, nie, wyrodna matka, macocha jesteś, a nie matka!
Ja! Imagine mieć taką starą, albo żeby stara twojego chłopa albo baby <laughs> miała taką starą. To jest straszne w ogóle. Top jeden najgorsza rzecz na świecie. Ktoś wpierdala kasztaniady, mówisz mu, przestań debilu, wynoś się stąd, proszę nie zawracać mi dupy już. On mówi, o, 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 to ty jesteś nienormalny, że mi nie pozwalasz tego robić. Wtedy ty mówisz do tej osoby, mordo, ale przestań k***wa srać na tą podłogę i wcierać to sobie w dupę. Właśnie byłem świadkiem takiej sytuacji, że naprawdę gość na ulicy się zesrał, usiadł na tym, zaczął to sobie wcierać w dupę. Jak policja go zaczęła zgarniać, zaczął krzyczeć, ja nic nie zrobiłem. <laughs> I to jeszcze było w moim pięknym mieście rodzinnym. Pozdrawiam Nowy Targ.
To się po prostu nie mieści w głowie. Wiedziałam, że moja teściowa ma nierówno pod sufitem, ale nie wiedziałam, że aż tak. Ona myśli, że jest mamą Zosi, czy co?
Ej, ale to nie jest tak, co nie? W sensie, ja nie znam się na biologii. Ja tylko wiem, gdzie jest siurek. A inne rzeczy to nawet nie wiem, bo w sumie nie, nie, nie dali mi nigdy.
Bo mi nie dali nigdy.
Ale to nie jest przypadkiem tak, że właśnie w momencie, kiedy ktoś jest w ciąży, co nie? <laughs> Na przykład ma urodzić dziecko, to wtedy generuje się mleko w tych cycach, co nie? Wtedy są takie, no, dojce potocznie zwane to. <laughs> No i wtedy można karmić dziecko, a w momencie, kiedy na przykład urodziłaś dziecko, obstawiam dwadzieścia pięć sześć lat temu, no to raczej tam chyba nic nie ma, ale może się nie znam, widzowie, na biologii aż tak bardzo. To ja nie wiem, co ta Zosia ssała z tego cyca, bo to na pewno nie było mleko.
Sylwia, wszystko w porządku?
Nie no, k***a, wszystko git. Teściowa po prostu p***iła sobie, że mam mleko w cycu. <laughs>
Zobacz, jak słodko usnęła.
No.
To chyba, widzowie, nie było mleko. To chyba było coś mocniejszego, mi się wydaje. Ej, ale w sumie, przepraszam, że tak analizuję, ale jeśli coś się działo tam dwadzieścia sześć lat, to doznało fermentacji. Wiecie, jak się robi alkohol?
Powiedziałam do widzenia, rozumiesz?
Posłuchaj, muszę tu jeszcze odkurzyć. Zobacz, jaki masz chlew. W takim chlewie, na tych brudnych meblach potem kładziesz dziecko. Chcesz, żeby dostało alergii?
Proszę cię, idziemy. No. Do widzenia. Nie pozwolę się obrażać we własnym domu.
Co?
Do widzenia.
We własnym?
Ja wiem, że głupota, nie? Jakby możecie powiedzieć, nie, przypalaj się aż tak. P O V, jesteś starą babą, którą należy je prądem i mówisz, bo tutaj brudno jest, tutaj kurz, kurz się lepi, ajajajaj. P O V, również y, chodzisz w butach po domu. <laughs> No debil.
Ona w ogóle uważa, że lepiej ją wychowa, że lepiej się nią zajmie, że wszystko będzie robić lepiej ode mnie.
Nie, nie wierzę.
Gadujesz. No i słusznie, i masz rację, że nie wierzysz. Jesteś rozsądnym, przynajmniej młodym człowiekiem.
Ludzie, trochę ciszej, mała śpi, proszę was. Tak, masz rację, przepraszam.
Dwie kobiety, które kocham, nienawidzą się nawzajem.
A, trzydzieści lat. No to mogę jeszcze bardziej sfermentować, rzeczywiście widzę.
Nie mogę uwierzyć w to, że mama chciała własną piersią karmić Zosieńkę? Przecież to jest absurdalne. No Sylwia musiała to jakoś źle zinterpretować. Musiała to jakoś źle zinterpretować.
Powinna to lepiej zinterpretować. Jak idziesz do kibla, na przykład idziesz robić kupę i rzeczywiście idziesz ją robić, to po prostu mówisz komuś, że się poszedłeś wysrać. W momencie, kiedy ktoś karmi cycem twoje dziecko,
Przecież to jest absurdalne. Przecież to jest absurdalne. Przecież to jest absurdalne. Przecież to jest absurdalne.
to nie wiem, co ku... masz powiedzieć, nie wiem, że poszedłeś z nim po loda ekipy do ża...
Młoda mama nie znalazła w tak krótkim czasie opieki dla Zosi i chociaż obawiała się reakcji szefa, następnego dnia wzięła dziecko ze sobą do pracy.
Ile pani u nas pracuje?
Ja wiem, że krótko, no ale tak naprawdę nie miałam z nim.
Pani Sylwio, nie ma takiej możliwości. Ale nie ma, nie ma, nie ma dyskusji.
No niech pan to zrozumie.
Nie ma dyskusji, czekają klienci, to będzie źle wyglądało.
Ja wiem, ale ona jest grzeczna, ja ją tutaj tylko zerknę co jakiś czas.
Tu klienci przychodzą, żeby się zrelaksować. Proszę dzwonić po męża i załatwić tę sprawę i brać się do roboty. Czy to jasne?
Tak, dobrze, przepraszam.
Ja wracam do klientki.
Dobrze.
Czy ona i tak ją zost... Chłop ewidentnie przyszedł i powiedział: nie, weź kur... stąd to dziecko. Tymczasem ona: a skitram się tutaj w tym pierdniku małe.
To co? Testujemy?
Halo, Grzegorz?
Halo, co tam? Halo, co tam?
Co to za dźwięki zrobione? Ja przepraszam, wiem, że przywalam się do takich, wiecie, czysto montażowych rzeczy, ale naprawdę kur... dziecko by to zrobiło lepiej.
No dobra, przyjadę.
Za ile będziesz?
Za dwadzieścia minut.
Dobrze, dziękuję.
Pięć godzin później zmiana Sylwii dobiegła końca i młoda mama spieszy się do domu, żeby zmienić swojego męża przy dziecku.
Co to jest? To jest jej torebka? No to jest niemożliwe przecież. Grzesiek! Grzegorz! Grzegorz!
Oj, tutaj nie będzie chyba Grzegorza. Grzegorz chyba jest gdzie indziej. Grzegorz sobie siedzi na ławce chyba teraz w tym momencie, co? Zobaczmy, widzowie, co się teraz wydarzy. Zrobimy, o, odcinek interaktywny, widzowie, w tym momencie. Odpowiedź A, znowu karmi cycem. Odpowiedź B, w sumie to se siedzi i se gada z dzieckiem. Odpowiedź C, wkłada mu stopy do ryja. Odpowiedź D, kąpie się z tym dzieckiem i pokazuje dla niego coś, czego dziecko by nie chciało widzieć na przykład. Piszcie, widzowie, w komentarzu.
No, jak Zosia?
No nie, no co to ma być?
No co, o co ci chodzi?
Oddawaj ją.
No wiesz co?
Oddaj ją.
Ale o co ci chodzi?
Hej.
Ona się kąpała ze mną.
Hej, kochanie.
Popatrz.
Zyska.
Robiliśmy plum plum.
Dzień dobry.
No nie zabieraj mi dziecka.
Hej.
Ona się jeszcze musi wykąpać. Przestań, co ty robisz? Ej! No.
Tutaj na chwileczkę, no. Tak na boczku. No.
Smoczek jest jeszcze. No, co to ci chodzi?
Co to miało być? Co ty robisz?
Nie krzycz.
Gdzie jest Grzesiek?
Nie krzycz tak. To co, twój mąż nie zawiadomił cię, tak? Twój mąż nie zawiadomił cię, tak?
Ojojoj, ach ten Grzegorz.
Czy ty myślisz, że mężczyzna zostawi całą swoją piekarnię, pracę i będzie się opiekował dzieckiem? Jesteś niepoważna, skoro mnie poprosił o pomoc mój...
Ej, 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 czekajcie chwilę, bo tak trochę nie rozumiem pewnej rzeczy. Jeśli powiedziała, że to jest jego mieszkanie, to znaczy, że jest kupione, no bo inaczej nie można powiedzieć, na przykład to jest moje mieszkanie, co nie? Bo jest kupione. Jeśli babka chodzi do salonu pracować fryzjerskiego, gdzie dostaje, załóżmy, że dostaje, nie wiem, dwa pięćset, trzy tysiące złotych? Ona powiedziała teraz, że chłop ma całą piekarnię, że ma pracę swoją, biznes, swoją piekarnię. Nawet jeśli jest pracownikiem piekarni, to i tak daje mu to około, obstawiam, trzy czterech tysięcy złotych, w zależności od tego, jaką ma pozycję. Jeśli jest szefem, to już w ogóle. Jakim cudem nie mają k***a pieniędzy na normalną niańkę? Jakim cudem?
Proszę, do widzenia.
Zostaw mnie moje... Ty zostaw mnie moje rzeczy!
Do widzenia.
No, ale gdzie?
Do widzenia, powiedziałam.
To jak to tak w ręczniku? Chcesz mnie wyrzucić?
Nie obchodzi mnie to, to jest moje mieszkanie, będę robić co chcę. Do widzenia, nie chcę cię tu więcej widzieć, rozumiesz?
Jezu, co ty wygadujesz? Rany.
P O V, idziesz se przez klatkę ze szkółki, pierdalasz maczugi, przypalasz szluga i mm, pijesz se monstera. A tam stara baba w ręczniku się przebie... Mm.
Po prostu niemożliwe. Po tym, co ona zrobiła, że karmiła ją piersią, a teraz jeszcze nago chciała się z nią kąpać, to jest nienormalne. Ona jest po prostu chora.
Jak można być takim niewdzięcznym, no?
Czy bawi mnie w tych paradokumentach to, że ten mąż jest be like, ja nie wierzę, jest nie, niepoważne, musiała to źle zinterpretować. Tymczasem oni mówią do kamery. Po prostu mówią do kamery. Czy nie wiem, czy każdy ma tam jedną pierdoloną schizofrenię. I proszę, żeby puścić to na antenie. <laughs> Nie rozumiem. Czy oni gadają do siebie, czy do operatora? Ja wiem, że to jest nie po to, żeby patrzeć logicznie na te paradokumenty. Ja wiem. Czy każdy tam jest chory psychicznie? Ta babka okej, wiemy już, że jest. Czy każdy? Przecież nie, Zosia nie jest, bo przynajmniej nie gada do kamery. W sensie ona w ogóle nic nie gada, bo nie umie jeszcze.
A synowa? Synowa traktuje mnie jak śmiecia po prostu. No ja nie wiem, jak tak można.
Nie, nie traktuję cię jak śmiecia, traktuję cię jak pierdoloną psychopatkę. To jest różnica. Jak śmiecia traktujesz kogoś, na przykład, nie wiem, ktoś jest miły dla ciebie, a ty mówisz albo yy, wyczyść mi buty, albo no, możesz mi co najwyżej siurka zrobić tak o. I wtedy jest traktowanie jak śmieć. A tutaj myślę, że adekwatnie, myślę, że adekwatnie do zachowania.
Powiedz mi, dlaczego zostawiłeś znowu Zosię ze swoją mamą? Czy ty wiesz, co ona dzisiaj zrobiła? Chciała się z nią kąpać nago.
Sylwuś, nie denerwuj się. Przecież wiesz, że miała dobre intencje. Przecież wiesz, że miała dobre intencje.
W jej głowie to były dobre intencje. Prawda, wyszło co wyszło. W sumie to ona wyszła z mieszkania w ręczniku. Ale intencje miała dobre. Przynajmniej w swojej własnej głowie. No, w której jest trochę bajzel. No, ale czy to ważne?
Dobra, nie chcę mi się na ten temat gadać. Co na obiad?
Pizza.
Pizza? Znowu pizza? I znowu mrożona?
Jak ci coś nie pasuje, to sobie sam zrób obiad. Ja pracuję, zajmuję się Zosią i co? Może mam ci jeszcze robić obiadki z trzech dań?
Dobry wieczór, kochani.
Oj, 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 ale wejście smoka.
Mama?
A wy wiecie, że macie otwarte drzwi? Tak, synku kochany, przyniosłam ci obiadek.
O mamo, z nieba mi spadłaś.
Masz szczęście, że drzwi były otwarte, bo zmieniłam zamki i nie weszłabyś tutaj.
Dlaczego miałabym nie wejść? No wiesz, jak ty tak możesz.
Sylwuś, nie przesadzaj, przecież widzisz, że mama w dobrej intencji.
Nie, nie, nie. Przepraszam cię bardzo. E, jeśli ty masz zamiar jeść obiadki mamusi i je tak bardzo kochasz, to proszę bardzo. Nie ma żadnego problemu.
Nie, nie, czy ty robisz food waste'a?
Ale, ale kochanie, co ty robisz?
Proszę. Nie denerwuj, kochaniuj mi tutaj teraz.
Ale, ale przecież możemy...
Proszę bardzo, o. Masz obiad swój.
Mm, to było niepotrzebne. W sensie, znowu p***dolka, widzowie, ale ludzie na świecie na przykład umierają z głodu. Niezbyt fajnie jest wyrzucać kawałek, w sumie to całą pizzę mrożoną jakby. Ktoś mógł to zjeść? W łeb się pierdolni.
No przecież wiesz, że mama zrobiła to w dobrej intencji. Sama powiedziałaś, że nie masz czasu zrobić dzisiaj obiadu, no i... A mama przyniosła. Zrobiony.
Super.
Może mam ci go jeszcze podgrzać?
A jakbyś była na tyle miła. Jakbyś była na tyle miła.
O!
Następnego dnia Sylwia pracuje dopiero po południu, więc pojechała z Zosią do sklepu. Chciała kupić paczkę pieluszek, więc zdecydowała się zostawić na chwilkę śpiącą córkę w samochodzie.
Co pani tu robi?
Proszę zobaczyć, ktoś zostawił samo dziecko w aucie.
To jest moje dziecko. Ja byłam tutaj tylko na chwilę w sklepie.
Toż to nieodpowiedzialne, nie wolno takich rzeczy robić.
No ale nie było mnie dwie minuty, byłam po pieluchy.
Proszę pani, co pani mówi? Ja tu stoję pięć minut.
Nie wiem, czy wiesz, nie pamiętam swojego imienia, przepraszam, ale mam problem z zapamiętaniem imion osób, które mam w dupie, ale można stracić prawo do opieki nad dzieckiem, na przykład za coś takiego, z tego co się orientuję. Tak samo, nie wiem widzowie, czy wiecie, ale z tego co się orientuję, jeśli widzicie pieska ogólnie w, w zamkniętym, wiecie, aucie i tak dalej, to również można wypierdolić na przykład szybę. Nie zdziwiłbym się, jeśli ktoś na przykład by wypierdolił szybę w tym aucie, żeby to dziecko uratować, a przy okazji, żeby uratować podwójnie i zabrać z tej popierdolonej rodziny.
Nie było mnie chwileczkę przecież.
Nie, dużo dłużej.
Komenda Miejska Policji, która z pani nazywa?
Dzień dobry, proszę panów, to ja dzwoniłam.
Co się stało?
Ta pani zostawiła samo dziecko w aucie.
Nieprawda, nie było mnie dwie minuty, wyszłam tutaj tylko przy, do sklepu po pieluchy. No a jeszcze proszę, tej tu brakowało, to moja teściowa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co tu się dzieje?
Mi się wydaje, że ona nie jest normalna, w sensie, tu, tu już wiemy. No mi się wydaje, że ona jest taką postacią mityczną, wiecie, że ona ma specjalne umiejętności, na przykład kur... teleportację w każdym wrażliwym, niepotrzebnym momencie. Ma taki czujnik nad głową i robi takie pum i się teleportuje gdzieś, gdzie po prostu nie ma zasięgu wzroku ludzkiego.
No i tutaj generalnie one się kłóciły, a policja powiedziała, że jeśli ta stara by chciała coś zgłosić w sprawie dziecka, to niech śmiało to robi. Dwie godziny później laska spotyka się ze swoim i kłócą się na temat tego malucha, aż tu nagle pracowniczka pomocy społecznej puka do ich drzwi i chce sprawdzić, jak sobie w tym domku radzą.
No ale niech pani zobaczy, no cała sytuacja i warunki sprzyjają dziecku.
No a czy mogę się rozejrzeć? Tak, to jest salon.
Nie, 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 kurwa. Przepraszam bardzo. To jest toaleta. Nie widzi pani tutaj gówna na podłodze?
Mieszkanie zrobiło na mnie dobre wrażenie. Jest czyste, zadbane. Rodzice również zrobili na mnie dobre wrażenie.
Dobra mina do złej gry.
Następnego dnia zrozpaczona fryzjerka nadal nie ma nikogo, komu mogłaby powierzyć opiekę nad córeczką. Ma nadzieję, że uda jej się dojść do porozumienia ze swoim szefem.
Wydawało mi się, że wyraziłem się jasno.
No niech pan mnie zrozumie, proszę.
Pani Sylwio, zrobimy tak. Ja dam pani wolną rękę. Proszę zabrać dziecko, proszę zabrać swoje dokumenty. Jest pani na okresie próbnym, zwalniam panią.
Znaczy w sumie to króciutko, ja mu się trochę nie dziwię, no bo każdy ma k***wa swoje zasady w swoim biznesie. Ten pan i tak już jest wystarczająco wkurwiony pewnie na to, jakie ma przekonania i nie tylko w, w jakim kraju żyje. Dobra, tutaj będzie płaku płaku, tutaj o, no i matka.
Gdzie jest Zosia?
Nie widziałam już jej dwa dni i powiem ci, że bardzo się za nią stęskniłam.
Dla ciebie Zosi nie ma, rozumiesz? Zosi nie zobaczysz, rozumiesz?
Nie możesz mi niczego zabronić.
O nie, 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 przepraszam bardzo, ale ja to mleko specjalnie dla Zosi ściągałam. Ty jesteś jakaś niepoważna?
Nie będziesz karmiła tym mlekiem mojej wnuczki, dopóki się nie przebadasz, wiesz? Zobacz, co żeś narobiła. Tatuaż? Ty wiesz, jakie mogą być tego konsekwencje? Wiesz, czym możesz zarazić dziecko? Nawet H I V-em.
Aaaa! Ja nie wiedziałem, że takie choroby są w momencie, kiedy zrobimy tatuaż. Może bardziej bym wtedy przemyślał tę sytuację. <laughs>
Następnego dnia ta laska się spotyka z tym swoim facetem rano. No i troszkę się tutaj pokłócili. O pieniążki i o to, że została zwolniona z pracki. Biblet hump. No i ten chłop to też w sumie jest bardziej za stroną matki niż swojej żony.
Naprawdę, ja dalej nie wierzę, że ty trzymasz jej stronę.
A co, nie mam mieć prawa do własnego zdania? Przecież widzę, że zachowujesz się jak bachor. Widzę, jakie akcje tutaj robisz.
Robisz?
Następnego ranka Sylwia zagląda do swojej córeczki, żeby sprawdzić, czy dziecko już się obudziło.
Zosia? Gdzie jest Zosia? Boże, nie ma mojego dziecka, gdzie jest Zosia? Grzegorz, wstawaj! Wstawaj, nie ma Zosi, wstawaj!
Co?
Nie ma Zosi!
Jak, jak, jak to nie?
No nie ma jej, wstawaj, chodź, zobacz, nie ma jej! Wstawaj, chodź, zobacz, nie ma jej!
Najlepszy budzik syreny nad ranem. <laughs>
Niemożliwe.
No co niemożliwe, nie ma jej!
Dzieci od tak sobie nie znikają same w nocy.
Nie znikają, ale jej nie ma, to na pewno twoja matka zrobiła! To ona na pewno za tym stoi, ona jest jakaś nienormalna! Co się uspokój!
Uspokój się i pomyśl.
Jesteś myślącym człowiekiem i jakby masz parę opcji, co nie? Dziecko sześcioletnie, no nie no, samo nie wyjdzie, co nie? Jakby no nie wstanie i nie przeskoczy. Również żadna kratka nie jest tutaj, nie wiem, urwana, wyciągnięta, więc nie prześlizgnęło się ono, co nie? Również, no kurde, no raczej jakby to był włamywacz, to by napierdalał w drzwi, albo nie wiem, w szybę i by coś rozdupił, albo, no nie wiem, no coś by się stało głośnego. On w salonie, ona w sypialni, no ktoś by usłyszał. Jest jeszcze opcja numer cztery, czyli że osoba trzecia, która ma klucz, mogła wziąć tą, to dziecko. Która opcja jest prawidłowa? Dla niego na pewno nie kurwa ostatnio.
Dziesięć minut później młodzi rodzice są pod domem Marii. Na szczęście Zosia jest z babcią.
No i dzień dobry.
Chciałam się zająć Zosią, nakarmić ją, pobawić się. Przecież to moja wnuczka. O, a, a poza tym płakało dziecko, no.
Jak mogłaś słyszeć płacz dziecka, które mieszka dziesięć minut drogi stąd?
No, chciałam tylko nakarmić Zosię.
No dobrze, a jak pani się dostała do mieszkania?
To jest dobre pytanie.
To no klucz, miałam klucz.
Jaki klucz?
Jak to jaki? Zapasowy. To zresztą wcale nie muszę ci się tłumaczyć.
Jak mi się nie musisz tłumaczyć? Ukradłaś moje dziecko, powinni ci za kratkami zamknąć.
Ale to chwila, on jej dał ten klucz, czy ona sobie, nie wiem, wzięła, co nie, poszła do klucznika, <laughs> wyrobiła sobie i sobie wchodzi normalnie. Ja, dobra, oglądajmy po prostu.
A ty skąd miałaś ten klucz? Jak się dostałeś do naszego mieszkania?
Jak to jak cię dostałam? Dorobiłam sobie, dorobiłam sobie.
No f***.
Mówiłem, mówiłem!
Ale to, to dla bezpieczeństwa zrobiłam, no, żeby po prostu mieć dostęp do waszego mieszkania.
Czy ja dobrze słyszę?
No.
Okłamałeś policję, tak?
A co? A co miałem donosić na własną matkę?
Ostatnio na przykład streamerzy, youtuberzy donoszą na różne osoby i pokazują, że w sumie to warto jednak robić takie rzeczy. Dlatego wydaje mi się, że no tak, mogłeś to na przykład zrobić.
Dwa dni później Sylwia przeżywa kolejny szok.
No co tam piszą?
Jakiś adwokat chce mi zabrać dziecko.
No co ty, to niemożliwe, pokaż. Podstawą do odebrania pani praw do opieki rodzicielskiej nad córką Zofią Rostkowską są liczne doniesienia o rażącym zaniedbaniu przez panią obowiązków rodzicielskich?
Da f w ogóle, jakim trzeba być śmieciem. Babka robi wszystko tak, tak podkopuje, co nie? Podkopuje tylko i wyłącznie po to, żeby zabrać kida. To tak robi normalnie. A, normalnie, okej. <laughs> Nieważne.
Sylwia zostawiła dziecko z mężem i potajemnie zabrała mu zapasowy klucz do mieszkania jego matki.
Tu jest kaszka, świeżo zrobiona. Przecież Zosia była u niej dwa dni temu. Zrób zdjęcie. Tu też. Zabawki. No do tego też zrób.
W szafce?
Pochowane, ona jest naprawdę jakaś nienormalna.
A tutaj zaraz się okaże, że Zosia leży sobie grzecznie, co? Widzowie?
To była jej sypialnia.
No ale teraz to jest pokój dziecięcy.
I dwa łóżka?
Wiesz co, ona się chyba szykuje, żeby zabrać ci dziecko na dłużej.
No i chyba na zawsze.
Ej, to jest actually creepy, strasznie. Babka robi wszystko, żeby zgarnąć kida i już pieprzony gotowy pokój. Dosłownie trzeba mieć coś na łbie, naprawdę. Nie chodzi o tą dziwną czapkę, którą miałem wcześniej.
Tu jest jakaś kartka. Co tutaj jest? Klaudia Owczarek, ulica Parkowa siedemdziesiąt cztery. Pokaż te zdjęcia.
Ale ja nie znam tej dziewczynki.
Wiesz co, ale spójrz, ona jest podobna do twojego męża. Te same oczy, ten sam nos. Wiesz, może to jest jego siostra.
Ale on jest jedynakiem.
Hmm, kuzynka?
No, ma tylko dwóch kuzynów z wesela, pamiętam.
O kurde, co tu się oddupia? Czyżby jej chłop miał ukryte dziecko?
Jej sypialnia to teraz jest pokój dla dziecka, dla dziewczynki. Ona ma tam dwa łóżka. Łóżeczko dla małej dziewczynki i łóżeczko dla dużej. Pełno zabawek, wszystkiego, rozumiesz?
Może się dobrze przygotowała do roli babci, nie pomyślałeś o tym?
Tak, to dlaczego ma zabawki pochowane po szafkach w kuchni na przykład?
I te stare ubranka sprzed trzydziestu lat?
Albo właśnie, albo kaszka zrobiona, gdzie Zosi u niej nie było.
Hmm.
To wszystko jakoś się nie składa. A zresztą, wiesz co ja tam znalazłam? Znalazłam tam takie zdjęcie dziewczynki, Klaudii Owczarek. Ona jest tak podobna do ciebie.
Pokaż.
Patrz, zobacz.
Powiedz mi, znasz ją może?
Pierwszy raz widzę tą dziewczynkę i to zdjęcie. A to nazwisko? Klaudia Owczarek? Nie, nic mi nie mówi.
Wiesz co, może to jest twoja siostra, która zmarła przed twoimi narodzinami.
Tak, do tego wszystko zakręciło takie pierdol koło w czasoprzestrzeni. Do tego jego siostra jest mała, <laughs> a on jest starym chłopem trzydziestoletnim.
Wiedział, że miałem jakąś zmarłą siostrę, co?
Wiesz co? Ja znam adres tej dziewczynki. Po prostu może tam pojedźmy i wtedy wszystko się wyjaśni.
A ja w tym czasie zajmę się małą, okej?
Super.
Wiesz co?
To ubieraj się i lecimy.
Kochanie, masz rację, zróbmy tak.
Ej, czyli to może nie być jego dziecko, skoro tak na luzie do tego podchodzi i mówi spoko, jedźmy, bo pewnie by się bronił i tak dalej, a tak to nie broni się, więc albo ma jaja, chociaż w sumie jak nie ma mózgu, no to chociaż dobrze, żeby miał jaja.
Pierwszy raz w życiu pomyślałem, że Sylwia może mieć rację i rzeczywiście z moją mamą coś jest nie tak.
Pierwszy raz w życiu uznałem, że moja baba ma rację, bo zazwyczaj tego z zasady nie mają. A nie, bo jego matka ma. A to zmienia trochę postać rzeczy.
Pół godziny później Grzegorz i jego żona są już pod adresem, który Sylwia znalazła razem ze zdjęciem nieznajomej dziewczynki.
Dzień dobry, nazywam się Sylwia Rostkowska.
Dzień dobry.
Klaudia Owczarek?
Tak, w czym mogę pomóc?
Czy zna pani tą dziewczynkę?
Nie wiem, co to jest za dziecko, ale o Marii Rostkowskiej słyszałam. Jestem jej biologiczną córką. Oddała mnie do adopcji zaraz po tym, jak się urodziłam. Moi rodzice zabrali mnie ze szpitala zaraz po urodzeniu. Maria odnalazła mnie rok temu przez prywatnego detektywa.
Boże, czy ja dobrze rozumiem? Pani jest moją siostrą.
Ja się zastanawiam teraz, co to wszystko ma do siebie. <laughs> Nie wiem, że jakby ona chce sobie wynagrodzić tym dzieckiem to, że ona, znaczy nadrobić to, że ona była, nie wiem, że dała córkę i że chce, chce wychować córkę? <laughs> Nie, nie wiem, nie rozumiem. Tak się chyba nie robi, nie wiem, nie znam się na dzieciach na tyle może.
Jedźmy do niej, ja muszę jej zadać te pytania.
Dobrze. Już wiem, dlaczego moja teściowa jest tak przywiązana do Zosi. Prawdopodobnie wyobraża sobie, że to jej córka.
Widzicie? To jest kurwosem przewidywania przyszłości.
Powiedz mi proszę, kim jest ta dziewczynka ze zdjęcia?
Jak, jaka dziewczynka?
O, taka.
Ja nie wiem, nie znam.
Jak możesz nie wiedzieć, skoro znaleźliśmy to zdjęcie w twoim domu?
Jak to, jak to znaleźliście w moim domu? To, to wyście grzebali w moich rzeczach?
O, ale zesrana.
To są jakieś kłamstwa, nie wiem, nie znam żadnej Klaudii, daj mi spokój, nie chcę, nie chcę.
Ale mamo, posłuchaj, ja muszę wiedzieć.
Psycha is sitting, widzowie, co?
Jak ona mogła przeszukiwać moje mieszkanie? A mój syn? Też nie lepszy. To ja mu poświęciłam całe życie?
Ale dobrze gra ta babka, widzowie, naprawdę. O, i teraz ta matka płacze i się okazuje, że wow, jednak nie, bo ona nie chce przyjechać i oni biegną tutaj, zadzwonili na policję i teraz co, lecą, zawrotna akcja, wow, wow. Tutaj przerwa niestety wleciała, ale po przerwie, widzowie,
Sylwia i Grzegorz razem z policją jadą pod wieżowiec, z którego chce skoczyć matka mężczyzny.
O Boże, o naprawdę chcę skoczyć.
Proszę się odsunąć, proszę się odsunąć, mamy tutaj groźbę samobójstwa.
Ale to jest... Ale to jest moja mama.
Dobrze, na górze jest psycholog, mediator, doświadczony człowiek, także mamy sprawę pod kontrolą.
tak zwany człowiek, <laughs> jestem poza konto.
Nie mogę tam wejść z nią porozmawiać, proszę.
Dobra, i teraz oni mówią, tak, tak, możesz tutaj przejść i oni wchodzą.
Ale wybacz mnie, cię kocham, proszę.
Zabraniacie mi kontaktów z Zosią, a, a Klaudia w ogóle nie chce mnie znać. To nie ma co.
Ale jesteś moją mamą, jesteś mi potrzebna, proszę cię, błagam, odejdź od tego muru.
Nikt mnie nie potrzebuje.
Spoiler alert, nie skoczy. Patrzcie, robię tak. O, dobra, i oni tutaj gadają, bla bla bla, tutaj ktoś mówi, że śmierdzi. No i generalnie widzowie skończyło się tak, że poszła na terapię, dzieci wróciły, wow, super zakończenie, zajebiście widzowie, bo tak kur... działa świat właśnie. Że jak ktoś kogoś nienawidzi całe życie, bo nie ma tego rodzica i generalnie wie, że miał go w dupie, to dostaje telefon od Grzegorza i nagle wszystko jest zajebiście, <laughs> widzowie. Słuchajcie, jest totalnie wykurwiście, nie?
Masnuni.
Również wykurwiście będzie, jak zostawicie widzowie lajka, suba dla profcia i w sumie co? Tutaj macie jakieś inne jego filmy. Ja się z wami żegnam, przepraszam za tę para olimpiadę na tym paradokumencie z mojej strony. Trzymajcie i a nie zapraszam do siebie na kanał, bo robię gówniane filmy, więc nie wchodźcie tam. Dzięki, dzięki.